Cześć, dzisiaj zrobimy taką rybkę. Do wykonania tej rybki będziemy potrzebować dwóch kwadratowych kartek papieru. Jeden to jest ogon, a druga to jest tułów. Zajmiemy się tułowiem, więc tak, składamy kartkę na pół. Następnie drugi raz na pół. Następnie otwieramy i przewracamy kartkę na drugą stronę i składamy dwie przekątne. Czyli w ten sposób, w ten sposób oraz w ten sposób. I teraz tak. Otwieramy kartkę i musimy zrobić coś takiego. Naciskamy kartkę w tym miejscu, żeby nam się tak uginała i teraz tak. Chwytamy kartkę w tych czterech punktach i robimy tak. Tak i tak. W ten sposób. Wszystko. I wszystko nam się powinno zgiąć. Nie powinniśmy robić tutaj żadnych nowych zgięć. Jeżeli coś takiego się robi, no to znaczy, że popełniliście jakiś błąd gdzieś. To jeszcze raz wam pokażę. Coś takiego i musimy tak chwycić tutaj tak, za połowę. Tak, najpierw na pół, w ten sposób i później do środka. O. I tak, żeby było no, porówno skrzydła, czyli tak, po dwa i po dwa z każdej strony. I teraz tak. Wierzchołkiem do góry. I tak, te dwa wierzchołki, ten i ten dajemy do góry w tym miejscu, tak. Tak, następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruchy. I teraz tak. Ten jeden wierzchołek przykładamy tutaj na dół i zaginamy tylko w tym miejscu, tutaj, tak? Tylko tutaj. Na samym górze otwieramy. I teraz wiemy, jaka jest połowa tego odcinka, tak? Ten wierzchołek przykładamy idealnie w tym miejscu, do środka. Tak samo z drugiej strony. Odwracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruchy.
I teraz musimy zrobić coś takiego. Ten wierzchołek przełożyć do tego punktu. Tutaj bliżej pokażę. Ten wierzchołek do tego punktu w ten sposób. Tak, zagiąć. Tak robimy wszędzie, czyli tu, po drugiej stronie. I teraz tak. Teraz musimy złożyć, musimy wykonać zgięcie w ten sposób, tak? O. Prasować i teraz tak. Zwracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruchy, czyli w ten sposób. Tu. I tu, w ten sposób, o tak. I zaginamy. Otwieramy. I teraz tak, w tym miejscu posłużę się moim przyjacielem. Tu jest taka kieszonka, tak? Do tej kieszonki musimy wsadzić ten trójkąt. Czyli tak, zaginamy i w ten sposób. Czyli tak otwieramy. Tak? I zaginamy i wsadzamy do środka. Możemy sobie posłużyć na przykład śrubokrętem, tak jak w moim przypadku, żeby to wsadzić głębiej. Wracamy na drugą stronę, otwieramy i powtarzamy ruchy, czyli tak, otwieramy kieszonkę, wsadzamy i zamykamy. Tak samo robimy tu. Ostatni raz. Dobrze, i teraz zginamy tak, że dajemy lewe skrzydełko na prawą stronę, a z drugiej strony prawe skrzydełko na lewą stronę. W ten sposób, tak? Teraz tak, tutaj mamy wierzchołek zamknięty, a tutaj będzie otwarty. To jest taka mała dziurka, tak? I do tej dziurki musimy dmuchnąć powietrze. I to nam się nadmucha. Wiem, że dużo osób ma z tym problem, ale wierzę, że sobie poradzicie. Więc to jest nasza góra, to jest nasz tułów naszej rybki. Teraz weźmiemy się za ogon. Do tego też potrzebujemy kwadratowej kartki. I tak, składamy kartkę na pół. Teraz tak, tą krawędź wkładamy do tej krawędzi i zaginamy, czyli w ten sposób. Tak. A z drugiej strony tą krawędź do tej krawędzi. Tak.
Następnie tutaj musimy zgiąć, tak, w ten sposób. O, tak. I teraz tak. Odwracamy kartkę na drugą stronę. Tak. I tę krawędź przykładamy do tej krawędzi. I zaginamy. Tutaj już papier jest twardy. I tak samo tą krawędź do tej krawędzi. Po prostu uszczuplamy te płetwy. Teraz tak. Tutaj mamy taką, cała nam taka krawędź, tak? Wzdłuż tej krawędzi musimy zagiąć w ten sposób. O tak. Teraz bierzemy nasz tułów. I tutaj jest taka krawędź, tak? I bierzemy, że i tutaj musimy nacisnąć z jednej strony. To wymaga wyczucia, tak? Możemy się czymś posłużyć. Tutaj musimy sobie otworzyć to z jednej strony w ten sposób. I tutaj, gdzie to nam się otwarło, musimy wsadzić naszą płetwę. Tutaj będzie ciasno. I teraz musimy ten papier wyciągnąć, żeby to nam wszystko ładnie wyglądało. Ja muszę zrobić to jeszcze raz, bo coś mi się pogięło. Dobrze, więc tak, wsadzamy tę kartkę do środka. Przy większych kartkach będzie to łatwiejsze. Ja używam akurat kartek o 16 cm na 16 cm. Dobrze, w ten sposób musimy teraz to wyrównać, żeby wszystko było równo, ładnie. Taka pognieciona rybka jest brzydka. W ten sposób. Oraz w ten sposób. I nasza rybka jest już gotowa.